Strzelił.
Mama w wojsku nie była, mama wie.
<laughs>
Krzesło mnie przygniatło.
No pułapka. Czołgista.
No cel, dupą pal.
O to jest ślimak, że ma skorupę na... O, ślimak. Z dołkiem idzie.
Byłoby cel, pal. Nie, nie, o to się nie trzyma jak
No czy jak to, ten, to, to, to się giba dopiero. A po co, to co taki dziadek jesteś, że nie możesz stać bez trzymanki?
Ale fajny był tunel.
No ale to trzeba się, Malusio, na brzuchu położyć.
Ale mamu!
Dupę. Połóż się na gąbce na brzuchu. No spróbuj na gąbce.
Całkiem płasko na brzuchu.
Płasko na brzuchu się połóż. O tak. I teraz przyczołgaj się trochę do przodu.
O, i tak trzeba po...
O, o właśnie, tak trzeba było, no.
I tak trzeba pod krzesła mieć.
Ale yy, zrobię to jak
A nie, <laughs> dupę do góry.
No pewnie, że zrobię.
teraz mi... Ale ja tak robię, jak umiem.
Ale tak będzie ci łatwiej, jak tak się całkiem na płasko rozpłaszczy.
Nie, ja chcę być...
A dupą zahaczasz o krzesła.
Nie szkodzi.
Jak nie szkodzi? Jakby teraz snajper strzelał, to prosto ci w tyłek wypięty.
Miał być dwie dziury w tyłku.
O,
I za szybko nie wstawaj, bo to krzesło, pod którym masz głowę, to zacznie się, przewróci się.
Niżej. O, tak.
No, już lepiej było niż wtedy.
Jeszcze niżej, dupko.
O.
O, tak.
no już nie byłam ślimakiem.
No, nie było ślimak.
Ale krzesło się żadne nie ruszyło.
Ruszało się, ruszało.
No ale no to ruszało się, rusz...
Ale nie, hop, nie poszło z tobą przynajmniej.
Nie poszło z tobą właśnie.
Kiwa się.
To co, chyba pod spodem chodzisz?
No tak. Ale była zabawa, mamo.
Mm.
No może ci przynieść trzecie krzesło, to pod trzema przejdziesz. Chcesz?
Będę miał wielką schodę.
Ale nie, teraz nie wchodź na nie, bo teraz nie wiemy, czy ono stoi stabilnie, Mateuszku.
Ej, tam się giby, to już teraz jest niestabilne.
Ty masz wejść pod krzesłami.
Pod krzesłami, a nie chodzić po krzesłach.
Ale zobacz ty.
Zejdź, bo to jest nowe zadanie, trzeci poziom.
Trzeci poziom. Myślę, że z tyłu mi tato.
Nie, tam jest trzy, bo to tak trzy czy tak trzy?
No co to za różnica?
Oj, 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 to aż krzesło mam.
No. To jest trudniejszy poziom.
Są trudniejszy.
No bo są trzy.
A wtedy było ile?
Całkiem płasko się połóż.
Nie?
Dupa na dół.
Nie chcę!
No zaraz zahaczysz dupą.
Nie chcę!
By kopnąć tylko wypadało w ten tyłek. Niżej tyłek.
Nie chcę!
O tak, niżej, niżej. Dobrze.
No super. O, ty do wojska się nadajesz, chłopak. Prawie że.
Jeszcze dupko niżej. Dupa!
Ślimak, ślimak. Pokaż rogi. O, ślimak wyszedł ze skorupki.
A tak mu postaw te krzesła nie jest.